Jola, Arleta dzwoni.
Pewnie nie wie, jak dojść.
I dzwoni z tym do ciebie?
Mireczku!
Nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, tylko odbierz i powiedz, że jesteś na działce.
Ona o tym wie i pewnie nie wie, jak dojść.
Zaprosiłaś moją siostrę na działkę?
Swoją też, o, idą.
Powiem ci, szwagrówka, dojść tu do was, to Karolinka, idź się pobaw z Krzysiem, tak?
Arletka, pamiętasz moją siostrę?
Magda, to ty?
Aspiracja?
Nie, to jest botoks.
Arleta, jej chodzi o to, że ona ma...
A gdzie niby?
Tak na imię ma.
Zmieniłam.
Pewnie przez pożyczki, co nie?
Przez powołanie.
No zobacz, a ja myślałam, że my nic ze sobą nie mamy wspólnego.
Bo nie macie, gdzie ty, a gdzie aspiracja?
No jak nie, ona zmieniła imię, ja nazwisko.
A no właśnie, bo Arletka brała ślub.
W kościele?
W pośpiechu, bo w ciąży byłam.
Także ten...
Także ten, jak widzisz, więcej je łączy niż dzieli.
No żebyś wiedział, braciak, obydwie utrzymujemy się z darów, nie?
Tylko że ona z darów ludzkich serca, ty z OPS-u.
Obydwie byłyście w celi.
Arleta była w zakonie?
Znaczy się na widzeniu u męża, nie?
Tak naprawdę jedyne, co was różni, to to, że aspiracja nie ma dzieci.
Dla niej to niewielka strata.
Jak ty tak możesz mówić, Jola? 500 zł to jest dużo pieniędzy.